Kłopoty Pani Ziemi, rozdział drugi. Minęło parę miesięcy. W pewnym dalekim, ciepłym kraju na południu karawana wielbłądów ruszyła do miasta oazy, która znajdowała się na środku pustyni. Mieli przed sobą długą drogę przez piaszczystą równinę. Wśród podróżników był wielbłąd, wielbłąd Garbusek. A że brał udział w takiej wyprawie po raz pierwszy, nie bardzo wiedział, jak się zachować na wypadek, gdyby zabłądził. Co prawda jego ojciec, doświadczony piechur, pouczył syna, jak ma w takiej sytuacji postępować. Ważne, by w czasie nocy obserwować gwiazdy na niebie. Garbuskowi, psotnemu wielbłądzikowi, nauki ojca weszły jednak jednym uchem, a drugim wyszły. Ale to, co najważniejsze, zapamiętał. Zapadał wieczór i karawana była już bardzo zmęczona, a szczególnie Garbusek, który ledwo włóczył nóżkami. Usiadł na piasku. Idźcie dalej sami, ja was dogonię, tylko troszeczkę odpocznę, powiedział do towarzyszy drogi. Ziemio, pozwól, że się położę. Oczywiście, odpowiedziała ziemia, już użyczam miejsca. Garbusek usiadł wygodnie na piaszczystym posłaniu i zasnął. Kiedy się zbudził, była bardzo ciemna noc. I jak ja teraz znajdę kierunek? Pani Ziemio, pomóż! Ziemia czuła się trochę odpowiedzialna za to, że pozwoliła Garbuskowi położyć się na piasku. Trzęsła się ze strachu i zimna. Zobaczyła to pani noc i szybko pobiegła po swoje córki, które wybierały się na całonocny spacer po niebie. Moje kochane, dość tego strojenia. Pani Ziemia potrzebuje pomocy. Zabrać mi złote latarenki i szybciutko na niebo. Ty, gwiazdo południa, zabierz największą, żeby cię było widać z daleka. No już, już, nie ociągać się, zawołała. Gdy tylko gwiazdki pojawiły się na niebie, od razu zrobiło się jaśniej. Garbusek nie mógł uwierzyć własnym oczom. Dziękuję, dziękuję, zawołał. Teraz już wiem, gdzie mam iść. Gwiazda południa wskaże mi drogę. Nad samym ranem, gdy było jeszcze ciemno, wielbłądek ruszył w drogę. Pani Ziemia, zadowolona z takiego obrotu sprawy, uspokoiła się nieco. Do widzenia, Garbusku, i pozdrów moją perełkę, oazę, zawołała na pożegnanie do Garbuska.
Do widzenia i dziękuję za wszystko. Już nigdy nie będę się oddalał od karawany, chociażbym był bardzo, ale to bardzo zmęczony, odpowiedział Garbusek. I tym razem sprawa zakończyła się szczęśliwie. Garbusek dotarł cały i zdrowy do miasta, a gdy tylko przekazał pozdrowienia od ziemi, oaza przyjęła go bardzo serdecznie. Użyczyła mu cienia pod palmami, poczęstowała zieloną, świeżą trawką i jeszcze napoiła ożywczą wodą.